Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Wiktorii Tolarczyk, Patrykowi Zalewskiemu, Jackowi Ciesielskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K1, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Dzień dobry. Dzisiaj mijają mniej więcej 2 tygodnie od ostatniego filmu o Stephenie Kingu, także do tego autora sobie dzisiaj powracamy. I dzisiaj pogadamy sobie, no właśnie pogadamy, to nie będzie recenzja, to będzie bardziej pogadanka, wydaje mi się, że recenzja nie ma specjalnego sensu. Pogadamy sobie o książce niezwykłej. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o twórczość Stephena Kinga, to w pewnej kategorii jest to książka jedyna w swoim rodzaju. Dlatego, że dzisiaj pogadamy sobie o książce, której nie możecie przeczytać. Teoretycznie. To znaczy, jeżeli macie internet, to jesteście w stanie tę książkę znaleźć w jakieś 2 minuty, zakładam. I to po polsku. Nie jest to specjalny problem. Widziałem też, że na portalach aukcyjnych ta książka jest sprzedawana w jakichś takich dziwnych wydaniach za dosyć duże pieniądze, co jest zastanawiające. Natomiast przechodząc do meritum, pogadamy sobie dzisiaj o książce z roku 1977, co sprawia, że jest to czwarta powieść Stephena Kinga, która została wydana. A więc pogadamy sobie dzisiaj o książce Rage, czy też w polskiej wersji Gniew. Jest to książka, która została wydana po raz pierwszy z wykorzystaniem pseudonimu Stephena Kinga. Tak, jest to książka, dzięki której w dużym stopniu narodził się Richard Bachman, czyli ten pseudonim Stephena Kinga, pod którym pisał takie książki jak Wielki Marsz, jak Uciekinier, Chudszy i jeszcze parę innych. Historia była taka generalnie, że no po pierwsze King chciał się sprawdzić, natomiast wydaje się, że głównym powodem było to, że w latach 70. taką normą było to, że autor powinien wydawać no maksymalnie jedną książkę rocznie, a w 77 roku Stephen King jedną książkę już wydał, było to Lśnienie. Mimo że z tego co kojarzę, Rage został napisany dużo, dużo wcześniej, chyba jeszcze w latach 60. Tak więc pojawił się Richard Bachman i książka faktycznie została wydana. Jak już powiedziałem, jest to książka, której teoretycznie nie możecie przeczytać, dlatego że jest to jedyna książka, która została wycofana na życzenie autora. Od końcówki lat 90. ona nie jest drukowana i za sprawą jakichś takich oficjalnych kanałów nie można jej kupić. Natomiast wiadomo, jak to jest z wycofywaniem czegoś, zakazywaniem czegoś. Dużo kopii się sprzedało. W latach 80., jeżeli się nie mylę, funkcjonowała też taka książka, która się nazywała The Bachman Books. To był zbiór 5 książek Bachmana, czyli właśnie Rage, Długi Marsz, Ostatni Bastion Barta Davesa, Uciekinier i Chudszy. To chyba były te książki. No i one wszystkie były w tym pakiecie sprzedawane, także tych egzemplarzy trochę jest. Żeby powiedzieć sobie, dlaczego ta książka została wycofana ze sprzedaży, na życzenie autora wyraźne, no to tutaj musimy przejść do tego, o czym jest Gniew. Gniew jest króciutką, myślę, że długością zbliżoną do Carrie książką o strzelaninie w szkole. Jak zapewne wiecie, w latach 80., 90. i nawet współcześnie w Ameryce dochodzi do szkolnych strzelanin i ponoć część z nich była w jakimś stopniu zainspirowana przez tę książkę. Dlatego Stephen King stwierdził, że on nie chce, żeby ta książka dalej wychodziła. Takim wydarzeniem, które bezpośrednio do tego doprowadziło, była strzelanina w szkole Heath High School bodajże, do której doszło na początku grudnia 97, gdzie 14-latek, jeżeli się nie mylę, pozbawił życia trzech uczniów i iluś tam ranił. I w jego szafce, kojarzycie te amerykańskie szafki w szkołach, znaleziono kopię tej książki. No i to przelało czarę goryczy. Stephen King zakazał dalszego wydawania tej książki. I szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy jest sens rozpatrywać tę książkę pod tym kątem, to znaczy nie ma sensu jakaś taka analiza wsteczna tego, czy dochodziłoby do tych tragedii, gdyby ta książka nie istniała, czy nie. Natomiast skupiając się stricte na tej powieści, czy też noweli, zależy jak to traktujemy, wydaje mi się, że warto powiedzieć o jednej rzeczy, to znaczy nie mam takiego poczucia, że czytelnik traci dużo. To znaczy oczywiście zawsze jest tak, że jak książkę wycofują albo zakazują, to wokół niej narasta jakiś taki mit, jakaś taka legenda i ona automatycznie budzi dużo większe zainteresowanie. To jest trochę jak wiecie, z prohibicją w Stanach. Przez mniej więcej 15 lat w Stanach była prohibicja, nie dało się kupować oficjalnie alkoholu i wtedy sprzedaż alkoholu była największa. Więc z książkami jest podobnie, wiadomo, jedna już wydana książka, już napisana książka nie zniknie, nie zostanie wymazana z istnienia. Natomiast tak jak mówię, nie mam takiego poczucia, żeby tutaj było cokolwiek jakiegoś bardzo intrygującego. I prawdopodobnie w moim rankingu jest to jedna z gorszych książek Kinga. Znaczy nie jest absolutnie najgorsze, co on napisał. Natomiast gdybym miał wymienić 5 najgorszych książek Kinga, moim zdaniem, to Rage by tam się znalazło. Myślę, że to byłyby Śpiące Królewny, Stukostrachy, Łowca Snów, Rage i myślę, że Blaze.
Tak to teraz mi się w głowie obecnie układa. Jak mówię, jest to bardzo krótka książka, to ma jakieś 100 stron i nie będę się bawił w spoilery, to znaczy wydaje mi się, że to jest taki tytuł, o którym część z was nie wiedziała, a jak ktoś już wiedział i czuł potrzebę przeczytania tej książki, to pewnie ma to już za sobą, więc ja tutaj powiem, co mniej więcej się dzieje. Jeżeli ktoś nie chce, no to ostrzeżenie tutaj się pojawiło. To, co w ogóle, od czego bym zaczął, to, co jest charakterystyczne dla twórczości Bachmana, jako tego alterego Stephena Kinga powiedzmy, to jest to, że prawdopodobnie tymi najbardziej nieprzyjemnymi i okrutnymi książkami Bachmana, znaczy <laughs> Kinga, są właśnie książki pisane pod pseudonimem. One bardzo często są właśnie takie przybijające, depresyjne, beznadziejne. I Rage taką książką jest. Jest raczej taką przykrą, przybijającą historią. No jak wam powiedziałem, że jest to historia o szkolnej strzelaninie, to raczej duża część z was już pewnie wie, jak to mniej więcej się będzie toczyło. Głównym, nie chcę powiedzieć bohaterem, postacią, która do tych wydarzeń doprowadza, która jest za nie odpowiedzialna, jest chłopak, który się nazywa Charlie Decker. I on na samym początku tej książki idzie od dyrektora i tutaj już od początku czujemy, że coś jest nie tak, bo tam dyrektor, on chce z nim porozmawiać na temat zawieszenia sprzed iluś tam miesięcy, gdzie Charlie, jeżeli się nie mylę, pobił swojego nauczyciela z wykorzystaniem, to się chyba nazywa klucz nastawny. Nie francuski, nie taki, wiecie, mały, tylko taki, no wam zdjęcie tu pewnie wkleję, coś takiego. Charlie ewidentnie nic sobie nie robi z tego, co próbuje mu przekazać dyrektor. Natomiast bardzo szybko dochodzi do tego, no, czego się spodziewamy. Charlie wyciąga pistolet ze swojej szafki i pozbawia życia dwóch nauczycieli. Najpierw jednego, potem drugiego, który przychodzi i bierze klasę za zakładników. Generalnie o tym jest ta książka, o tym, jak Charlie i uczniowie siedzą w klasie i de facto rozmawiają. I robi się to jakaś taka dziwna, nie wiem, sesja <laughs> psychologiczna, gdzie Charlie zmusza te dzieciaki, żeby opowiadały o swoich największych sekretach, takich, które są naprawdę dla nich nieprzyjemne. Równocześnie poznajemy przeszłość Charlie'ego, jego problemy, które są chyba najbardziej podstawowymi, nieskomplikowanymi problemami, jakie tylko można wymyślić przy okazji takiego bohatera. To znaczy Charlie ma ojca przemocowca. Nie jest to pierwsza książka, czy nie jest to jedyna książka Kinga, która polega na tym, że bohaterowie są w jednym miejscu przez praktycznie całą książkę. Gra Geralda na przykład jest taką książką. I wydaje mi się, że kluczowe jest to, że to jest książka, którą King pisał, kiedy był bardzo młody. Jak mówię, to były, jeżeli się nie mylę, lata 60.
Zaczął to chyba pisać, kiedy sam był w liceum i trochę to czuć. <laughs> Znaczy ja miałem takie wrażenie, czytając tę książkę, że to trochę się czyta jak taką książkę pewnie uzdolnionego ucznia, który ma potencjał do opowiadania historii, ma jakiś tam talent, ale próbuje być dość mocno edgy i próbuje pisać głęboką historię o traumie, o tym, co daje władza, jeżeli ma się przemoc, żeby ją utrzymać, oczywiście to w kontekście tego, co się dzieje już w samej klasie. I szczerze mówiąc, nie robi to na mnie specjalnego wrażenia. To znaczy, nie jest to moim zdaniem książka ani specjalnie głęboka, jeżeli chodzi o przekaz. Czy jest szokująca? Czy to jest taka książka, którą bym polecił osobie, która chce być zszokowana i która chce czuć się nieprzyjemnie? Może trochę. Ale to też nie jest książka, która... No wiecie, to nie jest tak, że King napisał jedną książkę tak mocną i tak szokującą, że ona odstaje od wszystkiego innego, co napisał i dlatego musiała być zakazana. No nie, no to jest jednak w takim właśnie Bachmanowym trochę klimacie napisane. Ja mam takie wrażenie, że ta książka stoi w bardzo dziwnym rozkroku, gdzie jednocześnie ona chce coś powiedzieć i chce być czymś ważnym, a z drugiej strony po prostu ten szkielet był pisany przez kogoś, kto nie do końca potrafi to zrobić. I to, co z tego wychodzi, to jest książka o niezrównoważonym psychicznie chłopaku. Mam takie wrażenie, że my trochę mamy z nim sympatyzować, nie mówię, że mu kibicować, bo w życiu, ale wydaje mi się, że to jest temat na tyle poważny, że to się dało zrobić ciekawiej, ale wydaje mi się, że to jest coś, co King powinien zrobić, będąc już autorem z pewnym bagażem, z pewnym doświadczeniem i z pewną taką wrażliwością, której tutaj mi brakuje. O ile Charlie jest jeszcze w miarę jakąś postacią, o tyle mam wrażenie, że ta cała klasa to są statyści, którzy tam są tylko po to, żeby tam coś mówić. <laughs> Jest tutaj jeden motyw, który jest ciekawy, to znaczy, to oczywiście spoiler, zaznaczam. Po pewnym czasie klasa zaczyna sympatyzować z Charliem i nie jest tam, już przestaje być tam jako, wiecie, jako zakładnicy. Jest tylko jedna osoba, która jakby nie ulega tej presji i to jest chłopak, który się nazywa Ted bodajże, znaczy ma na imię Ted. I Ted jest tym takim idealnym, lubianym przez wszystkich uczniem, który nie chce się otworzyć przed Charliem. I to doprowadza do całkiem interesującej sceny, gdzie on próbuje uciec, ale zostaje pobity przez innych uczniów i to wprowadza go w stan takiego odrętwienia, wręcz katatonii. Potem nasz główny bohater, znaczy główna postać powiedzmy tego dramatu wypuszcza uczniów, poza tym jednym, no i przychodzi policjant. Wcześniej jest absolutnie <laughs> okropna scena, tak kiczowata, gdzie snajper próbuje zdjąć Charliego.
I trafia go, ale ten nie ginie dlatego, że ma... Jezu, no nie pamiętam, co on miał w kieszeni, ale coś metalowego miał w kieszeni, co sprawiło, że on nie padł od tego pocisku. To jest taki motyw, który lekki śmiech we mnie wywołał. No i na końcu przychodzi policjant, wykonuje, prawda, strzał do Charlie'ego, ten przeżywa, trafia do szpitala psychiatrycznego i to tyle. Więc jak mówię, nie uważam, żeby to była książka... Nie jest to moim zdaniem książka szkodliwa. Znaczy ja uważam, że to raczej jest tak, że jeżeli ktoś ma tego typu niecne zamiary w naszym prawdziwym życiu, nie w ramach fikcji, to po prostu będzie czytał albo oglądał, albo doświadczał takich tekstów kultury, które jakby sprzyjają temu poglądowi, no nie? To jest taki trochę efekt potwierdzenia, że ktoś będzie szukał takich tekstów kultury, które będą utwierdzać go w tym przekonaniu, że okej, to trzeba zrobić. Dialogi brzmią dość sztucznie i one wypadają chyba najgorzej, a to jest w dużym stopniu książka oparta na dialogach. A to dziwne, bo akurat powiedziałbym, że to, co jest dla mnie siłą wielu książek Kinga, to są właśnie dialogi. Że one zwykle wypadają bardzo spoko. Więc reasumując, to nie jest książka jakkolwiek odkrywcza. Dla mnie nie była specjalnie szokująca, bo też jeżeli bym wam po prostu powiedział, ej, wyobraź sobie jakąś historię książkową, krótką, o strzelaninie w szkole, to myślę, że duża część z was wyobraziłaby sobie mniej więcej coś takiego, a może wpadlibyście na ciekawsze pomysły, jak taką historię zrealizować. I jak mówię, to, co jest przede wszystkim problemem tej książki, to jest to, że trochę czuć, że to pisał King, który był w tym okresie szkolnym. I dużo elementów tej książki, od dialogów, zaczynając przez bohaterów, na puencie kończąc, wypada nierealistycznie, wypada tak kiczowato, sztucznie trochę. I ta konstrukcja, czyli to, że ta książka w dużym stopniu oparta jest na tych wyznaniach uczniów tejże klasy, to sprawia, że ta książka mimo swojej naprawdę niewielkiej objętości może być nudna. Ja myślę, że to taka książka, która może wynudzić niektórych z was. To jest taki trochę taki Władca Much Goldinga, tylko dużo, dużo słabszy i dużo bardziej prosty i dużo bardziej naiwny, mam wrażenie. Więc ponownie, moim zdaniem to jest książka, która trafia do tej kategorii dla nikogo. Bo jak ktoś lubi książki Kinga, jest masa lepszych. Jeżeli ktoś lubi Kinga w krótkiej formie, jest pierdyliard lepszych. Jeżeli ktoś szuka książki, która będzie faktycznie szokująca, tutaj może, ale też nie wydaje mi się, żeby to było najmocniejsze, co King napisał. Poza tym, jak mówię, mimo tego, że odczuwam, że ta książka miała coś powiedzieć, miała być o czymś, ona opiera się na banale, mimo wszystko. Na pewnych banalnych wytłumaczeniach, motywacjach. Mógłbym powiedzieć, że Charlie'ego też nie znoszę. To jest taki, wiecie, cwaniak, wygadany, niemiły, ale to akurat chyba na plus. W sensie zakładam, że tak trochę miałem się czuć. No, chyba nie mam go <laughs> lubić.
Masa rzeczy wypada tutaj, wiecie, no, tak trochę po łebkach. I to nie jest tak, że znaczy zwykle Bachman pisał raczej krótkie książki. Stephen King pod tym pseudonimem. Długi Marsz jest, Wielki Marsz jest krótki, Ostatni Bastion Barta Davesa też. I nawet ten Ostatni Bastion Barta Davesa, który też opiera się na tym motywie trochę jeden człowiek versus cała reszta. I to też książka jest, której ja raczej nie lubię, ale tam to wypada dużo lepiej, dużo bardziej wiarygodnie i dużo bardziej dramatycznie. Bo tam mamy historię faceta, któremu chcą odebrać dom i on się barykaduje w tym domu i nie dopuszcza nikogo. Ze snajperką się barykaduje. Więc tam to ma jakieś takie w miarę, nie chcę powiedzieć sensowne podstawy, ale tam to wypada jakkolwiek angażująco. Tutaj wypada po prostu płasko. I mimo tego, że potencjał tutaj był, to wychodzi z tego coś bardzo kiczowatego i mimo wszystko, mimo poważnego tematu, coś bardzo do zapomnienia. To znaczy, to nie jest taka książka, która, mam takie poczucie, robi na tobie wrażenie, zostaje w tobie. Może ci się nawet nie podobać. Wiecie, to często jest tak, że nam się książki nie podobają, ale zostają w głowie. Bo albo tak bardzo nam się nie podobają, albo są wstrząsające. Ale tutaj tak nie jest. To nie jest książka, która zostanie raczej z kimkolwiek na dłużej. Jak mówię, uważam, że lepszy autor albo bardziej doświadczony Stephen King z tą samą historią, z tymi samymi bohaterami, zrobiłby dużo lepsze, ciekawsze rzeczy. Jak na thriller, bo zakładam, że tak powinienem klasyfikować tę książkę, też napięcie średnio działa. Początek jest ok, jeżeli chodzi o to, ale kiedy już zaczynają gadać, to to napięcie strasznie schodzi. Natomiast jest to taki ciekawy relikt przeszłości tego, jak King pisał na samym początku. A jak mówię, ja uważam, że King w krótkiej formie jest dobry. Ja uważam, że najlepszy King to jest ten King, który właśnie był bardzo bezlitosny i mocny. I tutaj niby to jest, ale to jeszcze nie jest to jeszcze nie jest ten King. Więc wydaje mi się mimo wszystko, że jakby wiadomo, ta tragedia z 97 roku to jest coś okropnego i to, że ta książka tam w tej szafce była. Natomiast wydaje mi się, że gdyby Stephen King wtedy nie podjął tej decyzji o zakazaniu drukowania tej książki, to zapomnielibyśmy o niej. I dzisiaj byśmy mówili o niej jako po prostu słabej <laughs> książce i w ogóle nie byłoby wokół niej głośno. A teraz, ze względu na to, że jest zakazana, że się jej nie drukuje, no to obrosła jakąś taką właśnie legendą. Nie było to interesująco spędzone 150 stron, będąc w głowie tego psychola. Także jak mówię, nie czujcie smutku, jeżeli jesteście fanami Kinga, że okej, to jest ta jedna książka, która nie jest sprzedawana, bo to nie jest wielka strata, uważam. Nie jest to nic specjalnego. Być może sam motyw wydaje się pociągający dla niektórych, bo jest mimo wszystko bliski naszej rzeczywistości, jak macie zabójczego klauna z kanałów albo dziewczynkę z telekinetycznymi mocami, czy nie wiem, kosmitów czy jakieś inne potworności, to tak nie intryguje, bo jest to coś no, niemożliwego, ale jak macie jakiegoś psychola, to to jest jakieś tam pociągające w jakimś stopniu, bo wydaje się bliskie i przez to może jakieś takie bardziej niepokojące, no ale tutaj tak nie jest. Słaba rzecz generalnie. Raczej nie warta dłuższej pogadanki. Nic ciekawego dla mnie. No. Także co? W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was gorąco i do następnego. Cześć.